Platforma osiągnęła sukces. Jesteśmy zadowoleni z tych wyników, przynajmniej wstępnych.
Kandydaci Platformy wygrali wybory w Koszalinie, Opolu i Gdyni, to już w pierwszej turze.
No właśnie.
To sukces.
I w Sopocie. I no tak, nie umniejszając Sopotowi.
A mówię o tych większych miastach.
Ale rzeczywiście są to ważne miasta i tam się udało w pierwszej turze. To świadczy jakby o sile naszych kandydatów. Uzyskać mandat społeczny powyżej 50% w pierwszej turze. To jest naprawdę duża sprawa i to nas niezmiernie cieszy.
Zobaczymy, co będzie z radami miast i sejmikami województw. SLD, słabiutko, tylko Gorzów. Dlaczego?
Nie, no nie powiedziałbym, że słabiutko. Myśmy nie przewidywali wielkiego sukcesu, zwłaszcza w tych największych miastach. Natomiast mamy satysfakcję, że w paru miejscach niespodziewanie nasi kandydaci zaistnieli. I pomimo wszystko cieszymy się z dobrego wyniku w Krakowie, w Warszawie również nie najgorszy.
Będą drugie tury prawdopodobnie.
Nasz kandydat wygrał w Gorzowie, przynajmniej trzech, czterech kandydatów jest bardzo blisko sukcesu, no chociażby Rzeszów, Elbląg i innych parę miast tego typu.
Panie pośle, ale jak to się stało? Matecznik SLD, Łódź, no matecznik Leszka Millera i tam nie wygrywa kandydat SLD w pierwszej turze. Jak to się dzieje? Koszalin wygrywa kandydat
A Koszalin właśnie.
Panie
Platformy Obywatelskiej. Koszalin to wszak rodzime miasto Aleksandra Kwaśniewskiego.
redaktorze, co do Łodzi jesteśmy dobrej myśli, to po pierwsze. Jeżeli chodzi o Koszalin, no trzeba przyznać, że tutaj nasi koledzy niestety sami zadbali o to, żeby sukcesu wielkiego w wyborach najbliższych nie odnieść.
Czyli tak zwana lokalna specyfika i lokalne konflikty zdecydowały.
Bardzo lokalna specyfika, konflikty i mimo żeśmy uprzedzali, że tego rodzaju działania muszą spowodować, że ani jedni, ani drudzy sukcesu nie odniosą, no stało się jak się stało.
SLD nam trochę w Koszalinie pomogło, ale to jakby nie umniejsza naszego sukcesu w Koszalinie, jakby dobry kandydat i myślę, że będzie także z moich informacji posiadanych będzie duża reprezentacja Platformy w Radzie. Jakby wynika z tego, że na razie jest 3-1 dla Platformy.
No tak, ale zetrę uśmiech z pańskich ust, bo z kolei Warszawa, no to spektakularna porażka Platformy Obywatelskiej. Andrzej Olechowski najprawdopodobniej trzecie miejsce, poparcie w okolicach 15%. No to już gorszej informacji dzisiaj być nie mogło chyba dla Platformy.
No nie jest to pocieszająca informacja, jeżeli ona będzie prawdziwa. Będziemy musieli się spotkać, zanalizować sytuację właśnie w Warszawie, jeżeli chodzi o prezydenturę. A jakby nie wszędzie można wygrywać, ale Warszawa rzeczywiście była istotna, ale tu się musimy...
A ma pan poczucie, że to jest kres politycznej kariery Andrzeja Olechowskiego? Bo on zapowiadał przed wyborami, że jeśli przegra wybory na prezydenta Warszawy, to już nie będzie nigdy ubiegał się o żaden demokratyczny mandat.
Ja miałem poczucie, że Andrzej Olechowski będzie dobrym prezydentem Warszawy. Wydaje mi się, że tu ocena, i proszę spytać pana Andrzeja Olechowskiego. Ja w tej...
Na razie się ukrywa. Smakuje gorycz porażki w samotności.
Myślę, że państwo znajdziecie Andrzeja Olechowskiego w odpowiednim momencie.
Jutro. Jak pan myśli, dlaczego Andrzej Olechowski taki słaby wynik ma?
No myślę, że parę przyczyn na to się musiało złożyć. Ja twierdzę, że pomimo wszystko próba jego separacji od polityki, od bieżącego życia politycznego, od również sytuacji, w których się znajdowały wszystkie partie polityczne, spowodowało, że po pierwsze myślę, że o nim co nieco zapomniano, po drugie myślę, że również odebrano to jako niechęć angażowania się w sprawy ważne również dla państwa. Myślę, że stracił na wiarygodności, ale to jest moja ocena.
Andrzej Olechowski twierdzi, że jeśli dlaczego jakichś powodów stracił, to właśnie dlatego, że się za bardzo zaangażował w partyjną działalność, panie pośle.
O, dziwne.
Jak to jest z tą partyjną działalnością Andrzeja Olechowskiego w Platformie? Jest czy jej nie ma?
Andrzej Olechowski zawsze był postrzegany jako jeden z liderów Platformy Obywatelskiej.
Myślę, że uczestniczył w tym życiu także i naszym. Spotykaliśmy, rozmawialiśmy, analizowaliśmy różne kwestie. Czy cieszę się, że pan Witold Gintowt-Dziewiałtowski analizuje sytuację jakby i pomaga nam w tej analizie, ale poczekajmy. Myślę, że my sami dokonamy tej analizy z panem Andrzejem Olechowskim i wyciągniemy z tego wnioski.
Też tylko ostatnie pytanie o Warszawę, tak?
A może jedno zdanie tylko, bo myślę, że tu jeszcze jedno mogło przeszkodzić. Otóż powstało takie wrażenie, i to już nie chodzi akurat o mnie i moich kolegów z Sojuszu Lewicy Demokratycznej, ale takie wrażenie publiczne dosyć, że oto pan Andrzej Olechowski chce potraktować fotel prezydenta Warszawy jako odskocznię na jakieś inne, jeszcze ważniejsze stanowisko
No, ale to samo możemy powiedzieć o Lechu
Ale nie tylko
publiczne.
Kaczyńskim, który odniósł z kolei sukces.
Andrzej Olechowski, bo właśnie.
No jak to się stało, że Kaczyński wygrał, a Olechowski przegrał?
Ale to mówiono, to mówiono.
Skoro tak się mówiło, jak pan twierdzi.
Na razie, panie redaktorze, wyborcy pewnie tak wybrali.
No to jest dla mnie też trochę niezrozumiałe.
No, poczekamy, co życie nam przyniesie. Myślę, że sama kampania, a później wybór jest pierwszym etapem i wcale nie najważniejszym do końca. Później jest wyzwanie, trzeba rządzić.
To prawda, ale chciałem zapytać jeszcze o jedno. Czy w tej sytuacji Lech Kaczyński będzie takim naturalnym kandydatem tej centrowo-prawicowej części naszej sceny politycznej na prezydenta Polski tym razem? Czy pan jeszcze by dzisiaj takiego oświadczenia nie złożył?
Pan Lech Kaczyński jest, jeżeli się potwierdzą wyniki, być może będzie prezydentem Warszawy i może poprzestajmy na razie na tym.
A dla pana to dobra odskocznia do walki o prezydenturę Polski?
Ja powiem tylko tak, że jakby uprawiając, doświadczenia pokazują, że często być prezydentem kraju zaczyna się od burmistrza, kończy być może dużym miastem jak Chirac w Paryżu. I pewnie w związku z tym jakby jest to rzeczywiście jakaś prawidłowa droga, ale nie jedyna.
Rzeczywiście, zmieniając troszeczkę temat i mówiąc o rzeczy, o której chyba obaj panowie możecie dzisiaj powiedzieć, że jest waszą porażką, frekwencja. Prawdopodobnie około 35%, takie miasta jak Poznań to 31%, Zielona Góra 32%, Kielce 30%. No katastrofa, panowie.
Ale są też miejsca, gdzie były i po 60 parę procent. Znam takie miejsca. Ja powiem tak, że obydwaj rzeczywiście czujemy jakby niedosyt, ale myślę, że gdyby nie było wyborów bezpośrednich, to ta frekwencja byłoby jeszcze gorzej, frekwencja byłaby mniejsza i
Byłoby jeszcze gorzej.
Jeszcze mniejsza, no ale w ostatnich wyborach samorządowych frekwencja wahała się około 40-45%, kiedy nie było bezpośrednich wyborów.
ale proszę spojrzeć, co się dzieje jakby z tendencjami frekwencji wyborczych w poszczególnych wyborach. One niestety malały. I tak to jest.
Ale to nie bez przyczyny, bo po pierwsze chyba jednak jest pewne zniecierpliwienie wyborców i taka żółta kartka wyraźnie pokazana wszystkim klasom politycznym, wszystkim formacjom politycznym. Dosyć ludzie mają i awantur, które czasem się dzieją również w samorządach terytorialnych, utratę wiarygodności nie tylko przez polityków z pierwszych stron gazet często, ale również i w stosunku do polityków działających w samorządach terytorialnych. Przeświadczenie, że chyba jednak niewiele szeregowy wyborca może zmienić i zdecydować w funkcjonowaniu samorządu własnego.
No, trzeba było to przed wyborami mówić, panie pośle, a nie dzisiaj po wyborach.
Myśmy o tym mówili, tylko panie redaktorze, to mówić to jest bardzo mało.
Ale trzeba wystawić nowych, dobrych kandydatów.
To też nie zawsze musi wszystko zmieniać
To ja myślę tak, że samorząd jest także wpisany w pewien krajobraz polityczny Polski i kraju.
kraju.
Jaki poziom uprawiania polityki w szczeblu centralnym, na szczeblu centralnym to wiemy. Te ostatnie wydarzenia w Sejmie. Jakby to nie budzi zaufania do polityków, a mimo wszystko politycy lokalni, regionalni też uprawiają w jakiś sposób politykę i niestety zostali wpisani w ten negatywny krajobraz przez naszych wyborców.
I jeszcze,
Cytat, jeszcze cytat sprzed kilku miesięcy. Bezpośrednie wybory powinny uaktywnić wyborców, zwiększyć frekwencję społeczności lokalne, poczują się bardziej odpowiedzialne za los swoich małych ojczyzn. Który to z panów powiedział?
ja też to mówiłem.
Ja też to mówię.
Obaj panowie to mówili, ale to jest akurat cytat z pana Dzikowskiego. No jak to się stało, że się jednak nie udało? No nie uaktywniły. No, małe społeczności nie uznały się odpowiedzialne za los małych ojczyzn.
Jeszcze raz, panie redaktorze, powtarzam, jestem przekonany, że gdyby nie było wyborów bezpośrednich, przeżylibyśmy katastrofę, jeżeli chodzi o frekwencję wyborczą.
Ale uważa pan, że opłacało się walczyć?
Tak, opłacało się walczyć. Myślę, że opłacało się i jakby jest to oczywiście następna lekcja, nauka i lekcja jakby demokracji, ale powinniśmy dalej brnąć w tym, w dobrym kierunku upodmiotowiania polityki w samorządzie. I myślę, że następnym krokiem jakby zachęcenia wyborców i stworzenia klimatu innego w samorządzie niż na szczeblu centralnym jest między innymi propozycja jednomandatowych okręgów wyborczych. To też jest pomysł na to, żeby ludzie poczuli się, że
Tylko
A następne wybory samorządowe też
współdecydują.
to też nie musi gwarantować, bez wątpienia, bez wątpienia.
bezpośrednie?
Natomiast ja myślę, panie redaktorze, ja myślę, że my musimy doprowadzić do tego, żeby wyborcy uwierzyli, że oni są podmiotem, że oni mają możliwość skutecznego podejmowania decyzji.
Czy to udany eksperyment? No jakoś nie uwierzyli w tych wyborach.
Póki co nie uwierzyli, dlatego ja twierdzę, że następne wybory po doświadczeniu czteroletniej kadencji z burmistrzami wybranymi w sposób bezpośredni powinny być już nieco inne. To będzie zupełnie inne, nowe doświadczenie, którego do tej pory polski wyborca jeszcze nie przeżywał.
Jeżeli co...
Jest jeszcze jedna istotna rzecz. Otóż ja twierdziłem zawsze, że termin jesiennych wyborów jest terminem niekorzystnym. Myśmy na dodatek jeszcze mieli nie najbardziej sprzyjające warunki atmosferyczne, bo w części
Ale
Pogoda, wiatry i deszcze.
kraju była fatalna pogoda.
w tym roku nie mógł być inny termin, jak tylko jesienny.
W tym roku było to niemożliwe, to prawda.
Znaczy chciałem powiedzieć tylko tak, że wydaje mi się, że wybory bezpośrednie jednak pokazały, że warto było i nie eksperymentować, ale jakby iść w tym...
Pójść śladem, który inni już wytyczyli, tak?
Dokładnie tak. I to był naprawdę dobry pomysł i wydaje mi się, że jak się coś długo psuje, jakby rujnuje, a przede wszystkim myślę o poziomie uprawiania polityki, to trudno jest odbudować tak szybko.
To trudno. Dziękuję bardzo. Waldy Dzikowski, Witold Gintowt-Dziewałtowski byli dziś moimi Państwa gośćmi. Konrad Piasecki, dziękuję za uwagę.
Dziękujemy.